Siema. Jest trzecia dwadzieścia pięć, dwudziestego piątego października, a to oznacza, że nadszedł ten dzień i z moją dziewczyną jedziemy do Berlina na event YOUNGLA zobaczyć Lexa i Trend Twinsów na żywo. My sobie pijemy kawkę. Jesteśmy bardzo niewyspani. Moja dziewczyna się szykuje. I co? Zaraz lecimy z mieszkania i lecimy na tripa. Mamy przygotowane kanapki z tuńczykiem. W sumie to ja mam kanapki z tuńczykiem. Z czym masz kanapki?
Z łososiem i mozzarellką.
Moja dziewczyna ma kanapki z łososiem i mozzarellką. I co? Ej kurwa, trzeba się obudzić. Czeka nas pięć godzin podróży. O piątej rano pociąg nasz wyjeżdża z Warszawy do Berlina i o dziesiątej mm, jesteśmy na miejscu. Yy, I potem pięćdziesiąt minut autobusem, tramwajem. Tramwajem?
Tramwajem i autobusem.
Tramwajem i autobusem jedziemy. Także no. To tyle na tyle.
Slow down to the feeling. Wait up, wait there if you see me. Come back, come back to the moment, the moment. Can I tell you that I miss
Ma, my już jesteśmy na centralnym. Martyna za szybko zamówiła Ubera i w kilka minut e, podjechał pod nasz blok, ale udało nam się wyrobić. Jest czwarta i mamy godzinę do pociągu. Plan wycieczki jest taki, że e, o dziesiątej jesteśmy w Berlinie i mamy pięćdziesiąt minut tramwajem do tego miejsca. Mm. Jesteśmy mega podjarani. Ja widziałem w ogóle na Instastory już wrzucali w nocy, że tam normalnie będzie nawet siłownia. Szykuje się, zajebisty dzień się szykuje. E, do osiemnastej jest ten event, a my mamy pociąg o autobus Flixbu, Flix, o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć, więc kto wie, może uda nam się zahaczyć o jakiegoś berlińskiego kebaba.
O dwudziestej drugiej pięćdziesiąt pięć.
Może postoimy trochę w kolejce. Także szykuje się naprawdę wielka przygoda. My sobie stoimy i patrzymy na Pałac Kultury. I co? Idziemy trochę nabić kroczków.
Turn your magic on. With me, she'd say everything you want to dream.
Szybki fizyk check w kiblu. O, coś tam jeszcze widać mimo masy. Jakiś zarys brzucha jest. Ma, my już dotarliśmy. Idziemy z buta. Jesteśmy w Berlinie. Dużo się działo. Ogólnie nie nagrywałem jakoś za dużo w pociągu, ale mieliśmy słabe miejsca i nawet nie siedzieliśmy do końca koło siebie. I no, ale jesteśmy w Berlinie. Teraz jesteśmy w jakimś parku i za jakieś dwadzieścia minut będziemy na miejscu. Ja jestem trochę zestresowany, ale czego się nie robi dla marzeń, dla spełnienia, tak, dla spełniania marzeń.
Dokładnie.
Także my sobie truchtamy, idziemy sobie i będziemy za jakieś dwadzieścia minut na miejscu.
Ale ładnie. Pokaż.
W ogóle nie wiem, czy mówiłem, ale ja mam przygotowany e, list dla Lexa. E, I tam, no, nie będę się jakoś zagłębiać w szczegóły, ale e, wczoraj napisałem taki list, bo chciałem mm, opowiedzieć o kilku rzeczach, a nie wiem, czy pewnie nie będzie tyle czasu, żeby normalnie pogadać, więc postaram się mu go dać. Zobaczymy, jak to będzie. Widziałem na Instastory YOUNGLA, że to szykuje się ogromny event, więc mamy podjarkę i zmierzamy. Kto wie, może uda się nawet jakiś trening zrobić.
Tak, wystawili jakieś e, ławy, jakiegoś Smitha, fajne maszyny, więc może zrobimy sobie poniedziałkowy trening góry.
No. Tak. No. No. Tak. Kurwa. Ła. Jestem podjarany.
<laughs>
Turn your magic on. With me, she'd say everything you want to dream away. We are legends every day. That's She told me, turn your magic on. To me she'd say, everything you want's a dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. And I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. You make me feel like I'm alive again. Alive again. Oh, you make me feel like I'm alive again. Said I can't go on, not in this way. I'm a dreamer, die by light of day. Gonna hold up half the sky.
Pisali do mnie ludzie, że słabe kolory. Ja nie umiem jeszcze do końca kolorować w programie, więc ten materiał nagrywam e, w takiej podstawowej palecie kolorów, więc powinno być bardziej kolorowo. Możecie dać znać, czy, czy jest spoko. I możecie też dać znać, czy jest dobra jasność, bo były komentarze, że trochę za ciemno momentami. To teraz ustawiłem na automatyczną ekspozycję, więc powinno być lepiej.
The Pacific Islander, built like Dwayne The Rock Johnson. Here we go. And we got three rounds, fellas. Best of three.
Dawaj jeszcze raz.
Hey, man, take it easy, man. Take it easy. Hey, you got this, bro? Oh, you got this. I like the heart. This man is ready for a challenge. We gotta get that boo-boo Dan off your off your shorts, man. That's that's egregious. Here we go. Round one. Three, two, one, fight. Oh, he just. Oh my goodness! Oh my goodness!
All right, everybody, hold on, hold on, hold on, hold on, relax, relax. Hey, everybody give it up for Joe Baby and Jay Carter in the building. Let's go. All right, we ready? I want a clean fight, no dirty shit. Come on. Three, two, one, go. Ooh. Joe.
Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. Up. Down. We go up. Yeah. Down. Come on, guys. We go up. Down.
All right, all right.
Up.
White versus black top.
Easy, easy, easy. Down.
Three, two, one, go.
Up. Down. Up. Come on, come on.
Black top, white.
Yeah, down.
Oh, what was that?
Up.
Tyler, what was that?
Down. Yeah, take it easy, take it easy. Up. Yeah, boys.
All right, we're gonna get that draw.
Down.
That was a draw. Nil nil.
Up. Down.
Three, two, one, go.
We go up. And we go down.
There you go, black top.
Go up.
Yeah, there you go.
Dawaj.
We go down.
Yeah. All right, one nil black top, one nil black top.
We go up. Yeah, down.
Three, two, one, go.
Go up. Come on, push it, push it, push it.
Oh, black top's not good jump.
Yeah. Down.
Oh.
Dawaj.
Up, push it.
Black top is on.
Do it, do it, do it, just do it. Down.
I know. Back, back.
Up. Yeah, we go.
Two nil black top. All right, final one, final one. Three, two, one, go. A clear three nil win to black top.
The secret side of me, I never let you see. I keep it caged, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. My secret side I keep hid under lock and key. I keep it caged, but I can't control it. 'Cause if I let him out, tear me up, break me down. Why won't somebody come and save me from this? Make it end. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become, the nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within, it's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I, I feel like a monster. I, I feel like a monster. It's hiding in the dark, its teeth are razor sharp. There's no escape for me, it wants my soul It wants my heart. No one can hear me scream. Maybe it's just a dream. Maybe it's inside of me. Stop this monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I'm gonna lose control. It's something radical. I must confess that I feel like a monster. I, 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 I feel like a monster.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling
One more, all right. Last one, one more time, one more time.
Siema, my już jesteśmy po całym dniu. E, po skończonym evencie nie nagrywaliśmy tego, bo byliśmy mega głodni, ale poszliśmy na kebaba. W ogóle mieliśmy pójść na tego sławnego Gemus Kebab, ale okazało się, że praktycznie ani tam, ani w żadnym innym lokalu nie można płacić kartą. A nie chcieliśmy płacić prowizji z bankomatu, więc po jakichś sześciu nieudanych próbach, gdzie wchodziliśmy do lokali i e, no wszędzie można było płacić tylko gotówką, znaleźliśmy jakiegoś kebaba i był dobry. Zapłaciliśmy kartą. E, I co? Chciałem trochę opowiedzieć o evencie. E, spełnienie marzeń, spełniły się moje marzenia. I mm, trochę jest na nagraniu e, rozmowy z Lexem. Udało się go złapać e, za drugim razem, bo za pierwszym razem staliśmy trzy godziny w kolejce e, do niego i dosłownie jak ja już stałem na końcu kolejki, żeby z nim pogadać, to e, skończyła się jakby jego tura, ale na jego miejsce weszli Trent Twinsi i byli tacy świeżi jeszcze, ze świeżą energią, bo przykro trochę tego Lexa, bo właśnie był już taki, w ogóle był zmęczony, ale był taki strasznie zmęczony, no ale udało się właśnie pogadać z moimi drugimi największymi inspiracjami i zajebiste ziomeczki, nawet zasubskrybowali mój kanał, więc ogólnie pojebane rzeczy, pojebane rzeczy. Eee, no i właśnie pogadałem dużo z chłopakami, będą zajebiste zdjęcia e, z mojego Kodaka, e, ale wracając, e, nie udało się zobaczyć z Lexem, a ja napisałem mu list, taki prywatny list, e, w którym chciałem jakby mu opowiedzieć i powiedzieć po prostu kilka rzeczy i jakimś cudem e, Martyna, moja dziewczyna, zauważyła, że z balkonu e, Lex tam patrzy, no i pomachałem do niego i powiedziałem, że chcę mu dać list i tak e, się skończyło, że zszedł do nas, no i wiadomo, tam też do innych ludzi. No i koniec końców udało się z nim pogadać, jest nawet na nagraniu chwila, udało się zbić piątkę i przekazać ten list, więc jestem super zadowolony. Tak naprawdę dwie pieczenie na jednym ogniu, bo udało mi się zobaczyć bliźniaków, a także mojego idola Lexa, więc marzenia spełnione.
Poza tym udało się trochę zwiedzić Berlina, ale nie za dużo, bo jesteśmy tak kurwa zmęczeni. Ale co? Chciałem jeszcze powiedzieć, że właśnie ten materiał to jest taki dowód na to, że warto gonić za swoimi marzeniami. E, można to na moim przykładzie łatwo pokazać, bo ja jestem osobą, która dopiero niedawno zaczęła gonić swoje marzenia i zobaczcie, jeszcze trzy miesiące temu nie powiedziałbym, że jadę do Berlina zobaczyć się z moimi idolami i nagrywać z tego materiał i że Trentwinsi będą subskrybować mój kanał, co jest super pojebane. Serio, gońcie za swoimi marzeniami i pamiętajcie, że wszystko jest możliwe i mamy jedno życie tylko i warto, żeby spędzić je tak jak chcemy, a nie tak jak ktoś inny chce. Kończąc, my czekamy na Flixbusa, będziemy jechać siedem godzin do Warszawy. Mam nadzieję, że wam się podobał materiał i jeśli tak, to zostawcie, proszę, kurwa, <laughs> lajka, subskrypcję, bo dojebane gówno się tu dzieje i będzie się działo jeszcze więcej. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!
Walking on a dream. How can I explain? Talking to myself. Will I see again? We are.